Uczennica licealnej pierwszej F Natalia Boguta ma bardzo bolesne miesiączki. Dziewczyna cierpi i próbuje przekonać mamę, żeby pozwoliła jej nie iść do szkoły.
Natalia, naprawdę musisz iść do szkoły.
Ale mnie tak strasznie boli, naprawdę.
Kochanie, ale wzięłaś tabletki i zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku? Nie wyglądasz jakoś za dobrze.
Po prostu mam okres.
Chcesz proszka?
Nie, nie, wzięłam przed chwilą, zaraz mi przejdzie.
Co, aż tak cię boli?
Na maksa! Że mam wrażenie, że zaraz mi rozsadzi brzuch.
Tymczasem koleżanki z klasy Natalii żyją zbliżającym się meczem siatkówki, który dziewczyny rozegrają przeciwko klasie pierwszej D.
Słuchaj, ja też mam okres. Nie czuję się doskonale, ale nie użalam się nad sobą.
Ale ja się nad sobą nie użalam, naprawdę. Może dziewczyny mają rację i to ja przesadzam. W końcu wszystkie mają okres i jakoś sobie z tym radzą. Przecież nie tylko mnie na świecie boli brzuch, prawda?
Po lekcji ból nasilił się tak bardzo, że Natalii zrobiło się niedobrze.
Nie.
Skoro tak żygasz, to może jesteś w ciąży.
Jezus, Anka, jak ty czasami coś powiesz, to po prostu się słabo robi. Przecież powiedziała, że ma okres, tak?
Co, ty bierzesz kolejne leki przeciwbólowe? Basia mówiła, że właśnie to ci zaszkodziło.
Sorry, ale Basia nie ma pojęcia, o czym gada.
Natalia wzięła już osiem tabletek przeciwbólowych, ale ból ustał tylko na chwilę. Dziewczyna jest zrozpaczona.
Słuchaj, może ty powinnaś pójść do higienistki. Ja do niej kiedyś poszłam właśnie, jak mnie bolał brzuch, miałam okres.
I co ci dała?
No tabletkę przeciwbólową.
To super, tylko że ja wzięłam już osiem i pomogło zaledwie na pół godziny.
Hej, dziewczyny! Ojejku, co ci jest?
Ciągle ją brzuch boli.
Jezu, jak ona się nad sobą użala.
Anka, przestań, ty serio nie widzisz, że ona się źle czuje?
Natalia chce zrobić wszystko, żeby nie zawieść koleżanek i wystąpić w jutrzejszym meczu.
Wera, możemy pogadać?
Ja też. Natka, kiepsko wyglądasz.
No, wiem, ale mam pytanie. Kiedyś mówiłaś, że twoja babcia dostała coś super mocnego na ból.
No, jak miała problemy z biodrem, to wtedy lekarz przepisał jej coś silniejszego, bo zwykłe leki nie działały.
A macie to jeszcze w domu?
Nie wiem, no babcia z rok tego już nie bierze.
Okej, a, a mogłabyś sprawdzić? I jak macie, to przynieść mi na jutro.
No, wiesz co, Natka, to jest naprawdę silny lek.
Wzięłam osiem zwykłych i nic mi nie pomogło.
Się?
Muszę znaleźć jakiś sposób na ten ból. I to nie chodzi tylko o ten mecz. Okej, zależy mi, ale bardziej przeraża mnie wizja, że będę tak miała przy każdym okresie. Mam raz w miesiącu ze wszystkiego rezygnować, bo zwijam się z bólu. Sorry, ale ja nie chcę tak żyć. Masz?
Tak mam, ale nie brałaś nic innego, bo to jest naprawdę mocne.
Prawie zeszłam drodze do szkoły, ale nie, nic nie brałam.
No to okej, masz.
Dzięki. Ile mam wziąć?
Nie wiem, nie mogłam znaleźć ulotki.
Kurde, okej, to wezmę dwie.
Natka, proszę cię, ty nawet nie wiesz, jakie to ma skutki uboczne.
Natalia zażyła dużą dawkę leku, który dostała od Weroniki. Ból ustał, ale dziewczyna ma zawroty głowy i przyspieszony puls.
Wygrać, ej, bez kitu.
Boże, nie mają szans.
Dobra, dziewczyny, gotowe? Dobra. Dzisiaj pierwsza D nie ma z nami szans. Chodźcie.
Dokładnie.
Natalia?
Natalia!
Gdzie?
Panie profesorze! Panie profesorze, Natalia zemdlała!
Gdzie jest?
W szatni! Co się stało?
Co jej się stało?
Nie wiem.
Panie profesorze, ona wzięła to.
Zanieś to szybko pani Gruszce.
Tak, dobrze, będę czekać.
Pani profesor, nie wiem, czy to jest ważne, ale Natalia wzięła to.
Kodeinę? Ile ona tego wzięła?
No ja widziałam, że trzy, ale mogła więcej.
Jeszcze więcej?
No bo ją tak strasznie bolało, pani profesor.
Co ją bolało?
No brzuch, w sensie ona ma okres i na początku myślałam, że ją tak boli jak czasem każdą z nas, ale ona potem jeszcze wymiotowała z tego bólu. Jest mi mega wstyd. Trzeba było iść do gruszki, jak tylko Natka zaczęła brać na potęgę te środki przeciwbólowe. A ja nie zrobiłam nic. To straszne, że Natka musiała trafić do szpitala, żeby do wszystkich tak naprawdę dotarło, jak bardzo ją bolało.
Mamo, ja tak strasznie przepraszam.
Kochanie, to ja cię przepraszam. Mówiłaś mi, że cię boli, a to zbagatelizowałam.
Ja wzięłam tę kodeinę, bo już nie mogłam wytrzymać.
Rozumiem, kochanie.
Proszę pani, ja, ja nie chciałam się naśpiać czy coś, naprawdę.
Natalia, spokojnie. I ja, i twoja mama wiemy, że bardzo cierpiałaś. Ale teraz najważniejsze jest, żebyś szybko do siebie doszła.
Mamo, ja się boję, że tak już będzie zawsze. Ja tak nie chcę.
Kochanie, obiecuję, że zrobię wszystko, żebyś już tak nie cierpiała.
U Natalii zdiagnozowano endometriozę. Dziewczyna została poddana kuracji hormonalnej i czuje się lepiej.
Teraz przynajmniej wiem, że jestem chora, a tak to mogłabym się męczyć latami.